Kamerzyście dziękujemy za wsparcie naszych działań darowizną w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów. Darowizna ta przyczyniła się do sukcesu projektu Laboratorium Zatrudnienia, w którym ze stu osiemdziesięciu dwóch uczestników z niepełnosprawnościami siedemdziesięciu pięciu już pracuje. Praca daje poczucie bycia potrzebnym, bycia ważnym. Podjęcie pracy to bilet na nowe, lepsze życie.
No i dziękujemy też za wielo, wielo, wielomiesięczne wsparcie naszej beneficjentki.
Za wolontariat.
Dziękuję bardzo.
Tak, tak.
Cieszę się, że mogłam pomóc. Przekażę zdjęcie, przekażę dyplom, także i podziękować.
Teraz Mariusz. Teraz odwróć się ten tam jest po angielsku.
A bo to jest po polsku i po angielsku, to ja to zeskanuję po prostu i przekażę.
Dobra, ale pokaż tak, żeby do zdjęcia.
Tak.
O.
W cudzoziemskim języku najlepiej. Dobrze, dobrze wygląda.
To może razem jakieś zdjęcie, nie?
Razem z dyplomem, jak najbardziej.
Razem ze wszystkimi.
Dobra, to chodźcie tutaj jeszcze.
No tak, żeby jakieś takie pamiątkowe zrobić, to ja to wtedy będę wrzucała.